Dzień dobry, witam bardzo serdecznie z Centrum Kultury Fizycznej U M C S w Lublinie. To właśnie tutaj piętnastego stycznia odbywają się integracyjne Mistrzostwa Polski w siatkówce na siedząco dla studentów z niepełnosprawnościami z ośrodków akademickich z całej Polski.
Jest to pierwszy historyczny e, turniej w Lublinie i pierwszy historyczny turniej w tej dyscyplinie w całym cyklu integracyjnych Mistrzostw Polski, ponieważ jest to pierwsza impreza w siatkówkę na siedząco organizowana u nas.
Od sześciu lat jesteśmy organizatorami Integracyjnych Mistrzostw Polski A Z S w różnych dyscyplinach. Po raz pierwszy zawitaliśmy do Lublina. Lublin, e, A Z S U M C S Lublin jest organizatorem I M P A Z S w siatkówce na siedząco. Aplikowali, chcieli zorganizować tę imprezę, no i początki już są bardzo dobre. Tutaj głównie nacisk kładziemy na upowszechnianie kultury fizycznej, na to, żeby pokazać studentom, osobom pełnoletnim z orzeczoną niepełnosprawnością, jaki jest sport, że każdy z nich może uprawiać różne dyscypliny sportu, nie, bo, nie, by, nie będąc wyczynowym sportowcem.
To już mój czwarty rok, jak jeżdżę na Integracyjne Mistrzostwa Polski. No i dowiedziałem się siłą rzeczy jakby rok temu już na obozie, bo wiedzieliśmy, ci co byli na obozie wiedzieli, że nowe dyscypliny wchodzą.
Szósta edycja I M P A Z S jest edycją szczególną, ponieważ wdrożyliśmy aż piętnaście nowych dyscyplin, w tym siatkówkę na siedząco.
To są moje pierwsze mistrzostwa integracyjne, bo do tej pory grałam w zawodach piłki siatkowej na stojąco, no i w reprezentacji Polski niesłyszących. Trudniejsze niż siatkówka na stojąco, bo tutaj są zasady, że nie można oderwać pośladków z parkietu, że nie można się podnieść, no i zupełnie inna, że tak powiem, liga gry.
Nie wiem, moim zdaniem akurat ja jestem bardziej mobilny na siedząco niż na stojąco i w sumie to lepiej mi się właśnie gra na siedząco niż jakby w normalną siatkówkę.
Osoby niepełnosprawne powinny wychodzić z domu, nie powinny siedzieć, zamykać się, użalać się nad tym, co ich spotkało, tylko szukać nowych wrażeń, przygód. Tyle.
Uważam, że powinno być takich wydarzeń więcej, zresztą lata pokazują i nowe dyscypliny, które weszły w, w zeszłym roku i w tym roku, które, które wejdą, pokazują, że jednak jest zapotrzebowanie na takie, na takie rzeczy i wśród właśnie w środowisku osób niepełnosprawnych to też daje takie jakby możliwość takiego powrotu w sumie do sportu, bo ja akurat Aktualnie jestem dwa i pół roku po przeszczepie. Jak zacząłem studiować, no to przed jeszcze studiami nie mogłem nic, że tak powiem, sportu uprawiać. Jestem byłym kajakarzem wyczynowym. No ale przez chorobę moją jakby musiałem skończyć trenować. No ale właśnie studia i integracyjne Mistrzostwa Polski dały we mnie takie trochę drugie życie i, i, i czuję się tutaj bardzo dobrze.